Witam, witam w świecie Krumpholz, gdzie pasja do rzemiosła spotyka się z doskonałością. Nasze narzędzia są stworzone, by sprostać każdemu wyzwaniu, niezależnie od tego, czy pracujesz w lesie, ogrodzie czy na budowie. Oto toporek masarski, lekki, ale niezwykle wydajny. Doskonale sprawdza się przy przycinaniu gałęzi, dzięki czemu idealnie nadaje się do prac ogrodowych i na kempingu. Praca z drewnem nabiera zupełnie nowego wymiaru dzięki naszej siekierze ciesielskiej. To narzędzie, które każdy cieśla powinien mieć. Precyzyjne cięcia i kopytko do wyciągania gwoździ. Tasak szwajcarski sierpowy, niezastąpiony przy karczowaniu i przy przygotowywaniu terenu. Jego ostrze z łatwością przechodzi nawet przez najgęstsze zarośla. I nasza perełka, siekiera leśna, idealna do ścinania drzew i do rąbania drewna. Z nią każde zadanie staje się prostsze i mniej męczące. Z Krumpholz masz pewność, że każda praca zostanie wykonana.